Cześć kochani, witam Was bardzo cieplutko, mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku i dzisiaj zapraszam Was na kolejny film. Film, który obiecałam Wam przygotować już kilka miesięcy, a może nawet i lat temu, ale co się odwlecze, to nie uciecze i dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem, w którym opowiem Wam o takich luksusowych akcesoriach, ubraniach, w które moim zdaniem warto zainwestować. To będzie pierwszy odcinek z tej serii, pewnie niektóre kolejne pojawią się za kilka miesięcy. Moje kryteria do wyboru rzeczy, które Wam pokażę w dzisiejszym filmie, były dość surowe. Musiała być to rzecz, którą używam bardzo często, którą mam już od jakiegoś czasu i do której cały czas wracam i którą bym kupiła ponownie bez mrugnięcia okiem. Także jeżeli jesteście gotowi, to zapraszam. Na pierwszy ogień torebka, którą posiadaczką jestem od moich ubiegłych urodzin, czyli od zeszłego lata. Noszę ją bardzo często. Moim zdaniem każda z nas powinna mieć w swojej szafie małą, czarną, nie sukienkę, torebkę, która pomieści takie najpotrzebniejsze rzeczy. Nie za duża, nie za mała. Co mi się najbardziej podoba w niej, to fakt, że pomimo mojego częstego noszenia w każdych warunkach atmosferycznych, bo nosiłam ją też przez zimę, zabieram ją do piaskownicy jako młoda mama, nie oszczędzam jej generalnie i na niej nie widać ani najmniejszego śladu zużycia. Tutaj wszędzie rogi są, po prostu wygląda praktycznie jak nowa. Tutaj cały czas słyszycie, bo tutaj są moje szpargały w niej. Nie spodziewałam się, że tak dużo mi się w niej będzie mieścić. Jestem tutaj w stanie nawet zmieścić moją kamerę do vlogowania, także to też jest moim zdaniem sukces. Jedyna rzecz, która troszeczkę się starła, to te tutaj z przodu metalowe, nie wiem jak to powiedzieć, te takie zakończenie tych tutaj, tych dwóch frędzli na końcu. One troszeczkę się starły, ale tego też nie widać. Nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedy kupiłam tę torebkę, właśnie w sierpniu czy w lipcu, już nie pamiętam, to miałam taką cichą nadzieję, że ten napis tutaj się troszeczkę zedrze. Jedna z Was mi napisała: Aga, nie miej nadziei, bo to się nie stanie. I tak rzeczywiście jest. Tutaj kompletnie nic się nie ściera. Skóra jest sztywna, można tutaj dużo w niej rzeczy włożyć, torebka nie traci kształtu. I chociaż teoretycznie to jest nerka, czyli powinniśmy ją nosić, możemy ją nosić w pasie, to ja zazwyczaj noszę ją przepasaną przez ramię. Widzieliście ją w wielu moich stylizacjach. Jedna z najlepszych moich inwestycji. Tutaj też Wam tylko powiem, że mówiłam Wam o tym na Instagramie też już jakiś czas temu, kilka miesięcy temu, że marzy mi się jeszcze jedna torebka marki Chylak. Spełniło się moje marzenie. Jeszcze Wam nie pokazywałam jej, bo zastanawiam się właśnie, czy powinnam ją zatrzymać, ale ze względu na to, że tak dobrze mi się ta nosi, to pewnie tak, ale już nie mam zamiaru planować zakupów żadnych innych torebek, chociaż mam jeszcze jedną, którą chcę Wam też pokazać, którą bardzo lubię, którą ostatnimi czasy noszę częściej. Też polska marka Hollie Warsaw, kompletnie inna faktura skóry, która też się nie rysuje, którą też nie oszczędzam kompletnie. Ta jest troszeczkę większa i tutaj naprawdę dużo w niej rzeczy można włożyć. Widzieliście pewnie, jeżeli oglądacie moje vlogi codzienne, to w tej ostatnim czasy najczęściej chodzę.
Nie wiem, słuchajcie, dużo mnie osób pyta, jeżeli miałabym wybrać pomiędzy tę, nie jestem w stanie powiedzieć Wam, którą bardziej lubię. Obie moim zdaniem są świetne. Ta może bardziej na co dzień, ta jest elegancka, ale w sumie pasują też do wszystkiego, dlatego nie wiem, nie jestem w stanie Wam odpowiedzieć. Jeżeli chodzi o dostępność Hollie, jest o wiele lepsza niż tej Chylak. Mówiłam Wam o tym też już kiedyś w filmie, że nie podoba mi się to, jak są traktowani niektórzy klienci, bo w Polsce nie ma, a jak wchodzi się na stronę Net-a-Porter, to tam można znaleźć. Także tutaj trochę moim zdaniem to nie jest fair. Ale to jest polityka firmy, co nie zmienia faktu, że sama jakość torebki jest fenomenalna. A ja miałam torebki wcześniej Marca Jacobsa, mam torebki Prady, miałam torebki kilku designerów i moim zdaniem ta naprawdę niczym się od tamtych nie różni, nawet jest o wiele lepsza jakościowo niż tamte. I kolejny zakup był poniekąd też spowodowany <laughs> posiadaniem tej torebki i zmianą mojego portfela. I ci, co oglądają mnie od lat, wiedzą, że uwielbiałam się kiedyś w dużych portfelach. Do tej pory je mam, ale powinnam chyba się ich pozbyć, bo w tym momencie nie używam nic innego oprócz takiej malutkiego, malutkiego portfelika na karty marki YSL. To jest też skóra, która ma specjalną fakturę. Specjalnie wybrałam tę, gdyż wiem, że ona jest bardzo odporna na zarysowania i po raz kolejny mam już ją od też wielu miesięcy i tutaj nawet na tym logo YSL też nie ma ani jedynego zarysowania, a trzymam ją w torebce z kluczami, z moimi innymi szpargałami, których naprawdę jest dużo na co dzień, codziennie. Tutaj mam najpotrzebniejsze karty. Oczywiście wadą takiego portfelika może być to, że tutaj nie wsadzimy za dużo pieniążków, takich monet, ale ja, jak słyszycie, tutaj mam kieszonkę obok, także one tam sobie gdzieś latają i w sumie tak dużo monet nie mam, nie używam gotówki zbyt często, dlatego to nie jest jakiś specjalny problem. Aha, jeszcze nie mówię Wam cen, bo muszę Wam powiedzieć, że jestem pewna, że od czasu, kiedy ja nagram ten film, a ten film moim zdaniem też się przyda osobom, które może ewentualnie będą chciały właśnie zainwestować w jakieś dobro luksusowe w przyszłości. Nie ma sensu, żebym Wam mówiła ceny, bo one się zmieniają z miesiąca na miesiąc niestety. Boję się, co będzie, kiedy, jeżeli dojdzie do Brexitu, to prawdopodobnie wszelkie dobra z Europy niestety też wzrosną. Dlatego zostawię Wam linki na dole, będziecie sobie mogli zobaczyć ewentualnie, ile te rzeczy kosztują na dzień dzisiejszy. Kolejne rzeczy, nie mogłam się też zdecydować na jedną, ale chcę Wam pokazać coś właśnie, co świadczy o jakości. To okulary, które kupiłam 12 lat temu. To nie te, tutaj. Są to Ray-Bany, jeszcze powinnam je wyczyścić. Ci, co oglądają po raz kolejny mój film od wielu, wielu lat, pewnie wiedzą, że pokazywałam je kiedyś Wam w filmie. Nadal bardzo dobrze się noszą, nadal ich używam, nie tak często jak wcześniej, bo moim zdaniem znalazłam lepszy kształt, który pewnie też już do znudzenia widzieliście na moich filmach, ale moim zdaniem okulary te właśnie designerskie to jest kolejna rzecz, którą naprawdę warto zainwestować, bo jakość tego, jak właśnie się używa ich w słoneczne dni, jest nie do porównania do tych na przykład sieciówek.
Nie rysują się tak, nie bolą. Ja mam taką tendencję do bólu głowy na przykład, jeżeli bardzo często szkła w tych innych okularach to nie są szkła przeciwsłoneczne, tylko takie zwykłe przyciemnione szkła, które powodują jeszcze więcej szkody dla naszych oczu niż jeżeli byśmy w ogóle nie mieli okularów. A noszenie okularów słonecznych dziennie jest bardzo pomocne, nie tylko ze względu na nasze oczy, ale też na okolice oka i zmarszczki, które się będą pojawiały w niej, w tej okolicy, chociaż wiecie o tym, wiecie, znacie moje zdanie na temat starzenia się. Co chcę Wam pokazać? Aha, najulubieńsze, najukochańsze okulary, które już to jest moja kolejna para, to Moschino i te tutaj z kokardkami, które pasują do mojego kształtu twarzy i są fenomenalne, nie spadają z nosa, to po prostu jest szał ciał. Ja mam na tyle szczęścia, że dostałam tę parę od mojej Wickiej, która kupiła je też z mojego polecenia, ale chyba zaczęła nosić okulary, już nie pamiętam, jaki był powód tego, że powiedziała, że nie będzie ich nosić i po prostu mi je wysłała. Jestem przeszczęśliwa, bo to moje ukochane okulary. Mam jeszcze jedne, które już są troszeczkę porysowane, ale też noszę je codziennie do pracy, noszę je wszędzie, od lat, od lat i one są po prostu, no, najlepsze. W tamtym roku, wtedy kiedy płakałam, bo nigdzie nie mogłam już znaleźć tych tutaj z kokardkami, bo wiem, że wy też mi wykupiłyście, kiedy one się pojawiły w TK Maxie, już nie mogłam ich znaleźć nigdzie. Kolejny model, który też polecam, który pasuje do mojego kształtu twarzy, ja tutaj zerknę na lusterko, które mam z boku. Model Ray-Banów, który się nazywa Erica, który też świetnie radzi sobie z likwidacją, wiecie, znaczy nie z likwidacją, tylko z ochroną przeciwsłoneczną i mają ciekawy kształt, z tym, że one już niekoniecznie tak dobrze się trzymają na nosie i zauważyłam też, że w ogóle generalnie nie powinno się nosić okularów tutaj na głowie, bo one wtedy się rozciągają w tym miejscu i prawdopodobnie później zaczynają spadać, ale ja też tutaj się boję nosić okularów, z tego względu, że mój gaf zgubił tak właśnie kiedyś parę swoich Ray-Banów i szukaliśmy i później nigdy nie byliśmy w stanie znaleźć, ale to nieważne. Ale jeżeli chodzi o sam kształt okularów, to jestem więcej niż pewna, że te też będą pasować wielu z Was i kiedy ostatnio pokazywałam się Wam na Insta w nich, to też bardzo dużo osób mnie pytało i rozpoznaje ten model. I żeby nie być taką, wiecie, monotonną, to mam te w kolorze czarnym, a te są w takim kolorze brązowym, które też pasują do wielu stylizacji i generalnie są uniwersalne. Kiedy wracaliśmy z Paryża, zmierzyłam też kilka designerskich okularów w jednym ze sklepów i bardzo mi się spodobał jeden model Diora, ale mój racjonalizm tutaj wygrywa i jestem pewna, że te okulary, które mam tutaj, wystarczają mi w zupełności, nie potrzebuję tamtych. Chociaż może, nie wiem, na urodziny, jakąś specjalną okazję, to zaszaleję. Co jeszcze chcę Wam powiedzieć, jeżeli chodzi o okulary od designerów, to zauważyłam, że Coś jest w nich tak specjalnego, bo bez różnicy jaki model bym nałożyła, to większość z nich pasuje. A na przykład próbując okulary z innych firm, z takich właśnie sieciówek, bardzo często coś w nich jest nie tak i nakładasz je i wygląda się niezbyt dobrze. Nie wiem, czy to jest podświadomość, czy to po prostu tutaj jest ten majstersztyk i osoby, które zajęły się projektowaniem tych okularów, doskonale zmierzyły proporcje, co sprawia, że tak naprawdę one pasują do większości kształtów naszej twarzy, co jest niesamowite, no i dlatego tutaj właśnie jest przewaga tego, ale jeżeli zastanawiacie się nad okularami takimi właśnie lepszymi, to serdecznie Wam polecam te Ray-Bany albo te Moschino, nie wiem, czy są dostępne, ale już pewnie nie. Kolejna rzecz to czarne jeansy. Znalezienie czarnych jeansów, które nie będą Wam się spierać po kilku praniach, jest praktycznie niemożliwe. Dopóty nie odnalazłam tych. Mam je już od minimum 6, może 7, może nawet i dłużej. Jedną parę mam dłużej, bo chyba kupiłam je jeszcze przed tym, jak urodziłam Jamesa. I oczywiście nie nosiłam ich w czasie ciąży, bo bym się nie zmieściła, <laughs> ale nosiłam je później i są po prostu świetne. Piorę je z czarnymi. <clears throat> Jedne z nich to marka J Brand i są elastyczne, ale się nie rozciągają. Oczywiście troszeczkę się podadzą, ale nie spadają z tyłka, nie wypychają się w kolanach, <clears throat> nie przecierają się. I jeżeli taka jeszcze moja rada, zazwyczaj sugeruję, znaczy kupcie rozmiar mniejszy niż zazwyczaj jesteście, bo rozmiar jest troszeczkę zawyżony moim zdaniem, czyli powinniście sięgać po te troszeczkę mniejsze niż zazwyczaj kupujecie. I wracam do nich bardzo często. No, ja zazwyczaj wybieram rurki, w nich się czuję najlepiej i jeżeli chodzi o ten właśnie model, zaraz Wam powiem, jak się nazywa. Tutaj jest, widzicie, ja zazwyczaj noszę 27, w pasie mam 27 cali, a to jest 25, idealnie na mnie leży. To jest Skin Leg, się nazywa Shadow. Uwielbiam. I mam jeszcze jedne, te, które Wam mówiłam, ale czekajcie, chyba mi chłopcy je przenieśli. <clears throat> I kolejna firma też, która robi świetne jeansy, to Citizens of Humanity i to jest model, który się nazywa Avedon i właśnie tracę głos. I to jest Slick Skinny Leg i tutaj też mam 25. Skład jest troszeczkę inny, słuchajcie, niż w zwykłych jeansach. Zaraz Wam tutaj wstawię zdjęcie, żebyście mogli sobie zobaczyć, ale po raz kolejny mam je, to właśnie te spodnie, które mam już tylu, tylu lat. Fakt, że kosztują bardzo dużo, ale od tamtego czasu nie kupiłam żadnych innych czarnych jeansów. Od tylu lat. W ogóle nawet nie patrzę, bo mam swoje idealne i po co mi się w ogóle tym interesować, a czarne jeansy noszę dość często i jak też już pewnie zauważyliście po moich stylizacjach, pasują praktycznie do wszystkiego. W sumie, jeżeli mogłabym się ubrać teraz te rzeczy, które chcę Wam pokazać, to pewnie jeansy. To właśnie jeansy, torebka, okulary. I kolejna rzecz, którą też już mam od wielu lat, to ramoneska marki Whistles. Skórzana ramoneska, wykonana z bardzo miękkiej skóry, to jest skóra jagnięcia.
I na początku myślałam, że będzie się rysowała albo przecierała. Tutaj już po kilku latach rzeczywiście w okolicy łokcia delikatnie, ale to nie jest naprawdę nic, coś, co się rzuca w oczy i wygląda niedobrze. Skóra jest niesamowitej jakości, nie kruszy się. Oczywiście o skórę też trzeba odpowiednio dbać, ale ja tutaj nie wykonuję jakichś specjalnych zabiegów i ona jest po prostu fenomenalna. Ma świetny krój, ma bardzo wygodną też podszewkę, co czyni, że może być taką kurtką przejściową. Tutaj też jeszcze taka ciekawostka, jeżeli chodzi o te kurtki, to one mają w rękawie, i to w sumie ta część, która jest najbardziej zniszczona, bo tutaj widzicie, troszeczkę się pokulkowało. I to jest ta taka wstawka z materiału elastycznego, który po prostu powoduje, że kurtkę jest wygodniej nosić w łokciach, że można zginać ręce i nie macie takiego wrażenia, że wasze ręce drętwieją. <laughs> To jest właśnie to. Firma Whistles, nie wiem, czy ten model jeszcze jest dostępny, bo oni co roku wprowadzają nową do kolekcji i to jest też klasyk, z którym się nigdy nie rozstanę. Jestem bardzo szczęśliwa, że ją mam. Tutaj jeszcze patrzę, co mam w kieszeniach, jak zwykle jakiś pewnie błyszczyk odnajdę, pieniądze. O, <laughs> funta. Dobrze, że czasami znaleźć sobie kasę. Ostatnio właśnie przyglądałam jakieś swoje stare kurtki i spodnie i znalazłam tam funty, których już nie ma w obiegu. Będę musiała iść do banku, żeby je zanieść. Ale generalnie znowu zbaczam z tematu. Kurtka skórzana. Ja polecam Wam markę Whistles, bo jest no po prostu świetna. Jeżeli chodzi o rozmiar, to chyba Wam już mówię. Ja mam O! To jest szóstka? Ja zazwyczaj noszę ósemkę. To możliwe, że to szóstka? Moja koleżanka ma w pracy. Czy się zamieniłyśmy niechcący? Nie, bo to moje rzeczy są w środku. Ale widziałyście też już ją na mnie kilkanaście razy. Leży w sam raz, także to jest kolejna rzecz. Myślałam Wam też o czymś, co może nie jest tutaj w sumie dobrem luksusowym, ale też mam te koszulki od dobrych kilku lat i nic się z nimi nie dzieje. I mowa tutaj o koszulkach marki COS. Ta akurat, którą Wam pokazuję, jest nowa, z najnowszej kolekcji. Kupiłam ją przed wyjazdem do Disneya, a to z tego względu, że moja była w paski troszeczkę się zniszczyła, ale tutaj mówimy o minimum, może nie minimum, ale raz, dwa razy, przepraszam, czekajcie, żeby Was nie okłamać. Nie noszę jej każdego tygodnia, ale wydaje mi się, że minimum raz na 2 tygodnie, na pewno na 100%. Prania, później prasowania. One są fenomenalne, są niezniszczalne. Tamta, o której Wam mówiłam, że musiałam ją zamienić, tutaj pod pachami zaczęło się trochę przecierać. Kolor się też nie spiera, nie rozciąga się, cały czas szwy są w dobrym miejscu. No po prostu dla mnie czad. I jeszcze mam jedną, wiecie, że ja mam tę koszulę z Kosa, kilka mam w różnych kolorach, no bo uwielbiam je i tak jak mówię, mam je już od kilku dobrych lat, nawet kiedy byłam w ciąży, to jest ta sama, którą byłam w ciąży z Alkiem, ona troszeczkę się rozciągnęła, później poprawnie z powrotem wróciła do siebie, nawet nagrywałam wam vloga, pamiętam, jak byliśmy w Pompejach w We Włoszech to wtedy ją miałam na sobie i dopiero teraz musiałam się z nią rozstać, bo tak jak mówię, już za dużo bardzo się zniszczyła. Miałam jeszcze jedną z długimi rękawami i też podczas naszej podróży do Disneya tutaj przyczepiłam sobie broszkę i ta broszka niestety mi zniszczyła koszulkę, bo wyrwałam normalnie dziury w tym miejscu, gdzie była broszka. Jestem taka zła, ale myślę, żeby może, bo cała koszulka jest nadal w stanie idealnym, co zrobię, to w tym miejscu po prostu jakąś naszywkę przyczepię, bo one są fenomenalne, naprawdę, bawełna super i cena też jest bardzo przystępna, jak na takie koszulki takiej jakości. I kolejna rzecz, którą moim zdaniem warto zainwestować i to biżuteria. Ja jestem na pograniczu, obiecuję Wam, też obiecywałam Wam, ale do tego chcę się przygotować jakoś specjalnie, bo marzy mi się jakaś, wiecie, super nagranie takiego filmu, ale biżuteria, wiecie, że ja jestem albo minimalistką, albo kocham się w takich gigantycznych naszyjnikach, których w sumie też już dawno nie nosiłam, bo zazwyczaj przeważają te minimalistyczne i mam też ich kilka. W tym momencie mam na sobie naszyjnik złoty marki Minti Dot, o który bardzo często mnie pytacie. Bardzo często pewnie też widziałyście mój naszyjnik tutaj z diamentem od Tiffany, który uwielbiam i ja generalnie w tym momencie po raz kolejny nie mam potrzeby kupowania sobie jakiejś super, nie wiem, wyjątkowej biżuterii, bo te moje naszyjniki spełniają moje oczekiwania i każdy z nich w sumie jest połączony z jakąś historią osobną, dlatego pomyślałam, że może kiedyś przygotuję Wam o tym filmie i opowiem Wam o nich trochę. Tak samo jak moje obrączki. W tym roku mija 8. rocznica naszego ślubu. Oczywiście delikatnie są zarysowane, ale jeżeli oddałabym je do jubilera, popolerowanie wyglądają jak nowe. To też po raz kolejny Tiffany i to jest platyna, która się generalnie nie niszczy jakoś specjalnie. To też była dość duża inwestycja, ale wiedziałam o tym, że to jest coś, na co noszę każdego dnia, na co patrzę codziennie i każdego dnia zachwycam się i uwielbiam połączenie mojej obrączki z pierścionkiem zaręczynowym. Także to moja biżuteria. Dajcie mi koniecznie znać, co myślicie o pierwszym odcinku z tej serii, czy Wam się podobał. Pewnie też zapytacie mnie o buty. Słuchajcie, buty, mam kilka designerskich butów, ale moim zdaniem nie wiem, czy warto było w sumie zainwestować w nie aż tak dużo i też nie chodzę w nich aż tak często, aby mogła się wypowiadać na ich temat, czy rzeczywiście warte są swoje ceny, dlatego tutaj nie uwzględniłam tego, ale może jesienią, zimą powiem Wam o innym, o takim bardziej właśnie obuwiu w stylu boots i wtedy w kozakach albo botkach i wtedy Wam powiem o moich też zakupach, które już poczyniłam też kilka lat temu i nadal mi służą. Dajcie mi koniecznie znać, co myślicie o tej serii, co myślicie o tym odcinku. Nie zapomnijcie o kciuku w górę, jeżeli Wam się podobało. Jeżeli macie pytania o którąś z rzeczy, to koniecznie zostawcie mi na dole w komentarzach. Tak samo możecie też napisać mi o Waszych ulubionych luksusowych dobrach, które zainwestowaliście. I to tyle. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!